Zagadka Samsona!
Cześć, mam na imię Ania, witam na kanale Zagadka Samsona. Dzisiaj chcę pokazać Wam, jak uczę czytać moją najmłodszą córkę Nelę. Uczymy się czytać metodą symultaniczno-sekwencyjną, która jest zwana również krakowską metodą nauki czytania lub metodą sylabową. Twórczynią tej metody jest profesor Jagoda Cieszyńska. Ta metoda jest częścią terapii, która nosi nazwę Metoda Krakowska i została stworzona dla dzieci z różnymi zaburzeniami w rozwoju. Ponieważ z czasem okazało się, że metoda symultaniczno-sekwencyjna yy, sprawdza się również u zdrowych dzieci, zaczęto używać jej w oderwaniu od terapii metody krakowskiej. I podczas nauki korzystamy z serii logopedycznej Kocham czytać autorstwa profesor Jagody Cieszyńskiej. U góry ekranu pojawi się link do naszego poprzedniego filmu, w którym pokazujemy dokładnie, jak wygląda seria Kocham czytać. W opisie pod tym filmem znajdziecie notatki, które sporządziłam na podstawie poradnika Kocham uczyć czytać autorstwa profesor Jagody Cieszyńskiej. I te notatki mają następujące tytuły: szesnaście porad, jak należy postępować podczas nauki czytania, osiem ćwiczeń ogólnorozwojowych, które wspomagają naukę czytania, dziesięć korzyści wczesnej nauki czytania. Nela w tej chwili ma dwa lata i dziesięć miesięcy i zaczęła interesować się sylabami w momencie, w momencie, kiedy ja zaczęłam uczyć pięcioletniego syna. Wyglądało to w taki sposób, że kiedy ja uczyłam syna, Nela przybiegała do nas i krzyczała: ja też, ja też chcę się uczyć.
Ktoś?
Ja, ja!
Ktokolwiek.
Wybierz mnie! Ja wiem! Ja! Ja wiem! Wiem!
No dobrze, fajnie.
Lub sama po prostu przynosiła mi książeczki i prosiła o poczytanie. Czasami wygląda to tak, że podczas nauki syna Nela stoi obok nas, bawi się przy stole na przykład ciastoliną i co chwilę zerka, co my robimy, i w ten sposób uczy się, zapamiętuje sylaby jakby przez przypadek. Ten poradnik podaje, że najlepszym czasem na rozpoczęcie nauki czytania jest początek wieku przedszkolnego. Moja najstarsza córka zaczęła naukę czytania w wieku czterech pięciu lat, a syn w wieku pięciu lat. Profesor Jagoda Cieszyńska pisze w tym poradniku, że niezbędne są ćwiczenia wspomagające naukę czytania. I zaleca wykonywanie tych ćwiczeń w przerwie oddzielającej czytanie. Ćwiczenia pokażemy Wam w części drugiej tego filmu. Obecnie Nela y, uczy się czytać samogłosek z zeszytu pierwszego Oraz y, lubi też wyrazy dźwiękonaśladowcze, zeszyt drugi. Y, Zeszyt trzeci y, uczę Józia, to z tego zeszytu też już Nela sporo sylab zapamiętała po prostu y, przez przypadek. Dlaczego zdecydowałam się uczyć czytać metodą sylabową oraz dlaczego zaczynam uczyć córkę w tak wczesnym wieku? Przede wszystkim dlatego, że córka sama wykazała zainteresowanie i traktuje to jako zabawę. Ta metoda może zapobiegać występowaniu późniejszych problemów w nauce z czytaniem. Dla przykładu podam tutaj jeden taki problem, kiedy dziecko głoskuje wyraz dom, głoskuje dy, o, my i następnie składa wyraz w całość dy, o, my. Ta seria ma drukowane litery i dzięki temu analiza wzrokowa dla małych dzieci jest łatwiejsza na wielkich literach. Jest to seria logopedyczna, więc pomaga ona w prawidłowej artykulacji głosek. Ćwiczy ona koncentrację oraz pamięć. Za chwilę zobaczycie próbkę z nauki czytania z moją córką Nelą. No, Nela będzie tutaj zafascynowana kamerą oraz światłami. No, gdybyśmy chcieli nagrać, jak taka nauka wygląda w naturalny sposób, to musielibyśmy zrobić to ukrytą kamerą. Kto wie, może kiedyś nam to się uda. Podczas nauki czytania stosuję się do wszystkich zaleceń, które są opisane w poradniku Kocham uczyć czytać. I ucząc córkę, będę starała się wypunktować Wam te wszystkie wskazówki, o których przeczytałam w tym poradniku. Chodź na to bliżej. Najpierw pokażesz, jak się uczysz sylab, dobra? Pokażesz, jak uczysz się sylab?
Tak.
Okej. Opowiadamy dziecku, co dzieje się na obrazku. O, dziewczynka jest chora i kaszle. Jak dziewczynka kaszle? A jaka to litera? Taki języczek. Ślicznie. Pokazujemy związek litery z obrazkiem. Dziewczynka kaszle. I tu jest litera E. O, jak chłopiec się zdziwił, bo patrzy, jaka temperatura. I co mówi chłopczyk? A jaka to litera?
Jak się nazywa takie kółko?
A.
Ślicznie, brawo. Dzieci często mylą literki, które są do siebie podobne, jak O oraz U. I żeby pomóc dziecku zapamiętać, rysujemy takie kółeczko. Angażujemy przy tym zmysł dotyku. Ja także Neli opowiadałam, że U to wygląda jak miseczka, do której można coś wrzucić. Można coś wrzucić. Wygląda U jak...
Zasiła.
Mhm. Pokazujemy y, każdą literę innym symbolem.
A tak. U.
Tak.
U.
Tak. Y, I pokazujemy, jak, y, jak y, układają się nasze usta podczas wymowy samogłoski.
To litera I.
Y, chwalimy dziecko, aby poprawić...
To litera I.
Tak, ślicznie.
A to litera I. Ta, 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 ta.
Tak, ślicznie, brawo. Chwalenie poprawia pewność siebie,
A
aby dziecko nie wycofywało się z nauki, kiedy popełni jakieś błędy.
tam.
Staramy się, aby nauka angażowała emocje, ponieważ wtedy mózg koduje szybciej.
Nine, seven, nine, five, eight, four, two, five, six, three. Answer.
Fifty, fifty-eight.
Co tu jeszcze o tej książeczce można powiedzieć?
Nie wiem.
No może jeszcze tutaj coś przeczytasz, co ten chłopiec krzyknął. Chłopiec tak się cieszy, że podnosi dwie rączki do góry. Pokażesz, jak się pokazuje tą literę?
A tak.
Tak. A jak się czyta?
A tak.
A jaka? Przeczytasz to?
U, ta, u.
Uuu, ślicznie. Um. Tutaj, gdzie mamy więcej niż jedną literkę, prosimy, żeby dziecko przeczytało dokładnie tyle razy, ile litera jest napisana. Przeczytasz tu?
A, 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 a.
I pokazujemy, że czyta się od strony lewej do prawej. Ponieważ na początku zapamiętanie samogłosek może być trudne dla dziecka, poradnik zaleca wprowadzenie lewopółkulowych działań, takich jak słowne opisy liter.
Łączę i łączę i ból.
Samogłoska A to bardzo zmęczona litera. Ręce opuściła do ziemi, do ziemi i ziewa. A. Nauka przebiega w, w trzech etapach. Pierwszy etap y, nauki to my czytamy, a dziecka dziecko powtarza po nas.
Zawaliłem tenem.
Usiądź, Nela.
Zagadka Samsona.
Drugi etap polega na rozumieniu i na tym etapie <laughs> ślicznie.
Ja nam się ocenala.
I w drugim etapie my pokazujemy samogłoskę, a dziecko odszuku-, odszukuje samogłoskę, którą przeczytaliśmy. Tak wygląda nasza świnka, bardzo głodna. Etap drugi, o którym już wspomniałam, polega na tym, że my czytamy litery, a dziecko ją odszukuje. I tutaj y, przeprowadzamy to ćwiczenie y, poprzez zabawę. Poczekaj. Świnka powie, jaką chce zjeść literę. Chrum, chrum. Chciałabym zjeść literę I. Czy dasz mi I? Dziękuję, dziękuję. Trzeba złożyć. O, i teraz się zmieści. Niam, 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 niam. Ale ja jestem bardzo głodna, mówi świnka. I chcę jeszcze zjeść literę A.
Tu jest.
Ślicznie.
Trzeba ją ułożyć.
Tak.
Macika.
Mhm. Możecie zapisać litery oczywiście na kartonikach, na kapslach, nie wiem na czym jeszcze, na klockach.
A drugą ja litera?
Dobrze, jeśli dziecko wykonuje jakąś czynność podczas nauki, ponieważ wtedy nauka przebiega szybciej.
Macinka.
Dziękuję, dziękuję, bardzo mi smakowało. Jesteś bardzo miła, że tak mnie nakarmiłaś. Zobacz, jaki mam teraz duży brzuszek. Bardzo ci dziękuję.
Nakarmimy świnkę jeszcze raz. Etap drugi tego ćwiczenia to jest odwrócenie ról, czyli dziecko czyta wybraną sylabę, a rodzic albo lalka odszukuje sylabę. Prosimy dziecko, żeby sprawdzało, czy lalka się nie pomyliła. Dobrze, jeśli lalka będzie czasami niepewna swojego wyboru, ale niech nie boi się popełnić błędu. Nela, teraz ty czytasz, teraz ty mówisz świnką, a ja będę szukać liter, dobrze? Ty mów świnką, jaką chce jeść literkę.
Sika.
Jaką chcesz zjeść literkę, świnko?
Chyba tak.
Powiedz mi, świnko, jaką chcesz zjeść literkę? Jak ona się nazywa?
Chyba i.
Chcesz zjeść i, tak? Dobrze. Nela, zobacz, czy, czy ja się nie pomyliłam. Czy to jest i?
Tak.
Hurra! Dobrze, wybrałam. Proszę.
Nam, nam, nam. I tak.
Jaką chcesz zjeść, świnko, literkę? Powiedz mi, a, a ja poszukam.
Może tak.
Powiedz mi, świnko, jak nazywa się literka, którą chcesz zjeść?
Kropka na końcu.
Czy świnka wie, jak się nazywa ta literka?
Mm.
O, y. Ojej, czy to jest y?
Ale najpierw założę.
Nie mogę się zdecydować, czy to jest y, czy to jest y, ale chyba to.
Tak?
Czy dobrze?
Tak, ale najpierw założę.
Okej. Jeśli bawimy się, że dziecko mówi na przykład świnką, to wtedy, kiedy dziecko popełni błąd, nie dostaje negatywnej informacji na swój temat, ponieważ świnka się pomyliła, a nie dziecko.
Kakam. Ale a tata litera.
Niektóre dzieci zniechęcają się, jeśli popełniają błędy i wtedy wycofują się z dalszej nauki.
Teraz ja ją kakamie lalako.
Staramy się często y, zmieniać y, aktywność, żeby dziecku nie nudziła się nauka. Wtedy uda nam się utrzymać y, uwagę na nauce przez dłuższy czas. Y, co zrobić, jeśli dziecko zapomni, y, jaka to sylaba? Staramy się wtedy podpowiadać w taki sposób, żeby dziecko samodzielnie rozwiązało problem.
Talala. Trzy. Na, na, na.
Więc na przykład przypominamy, co było na, obrazka, na obrazku w książeczce, jak otwierała się buzia i jakim gestem pokazujemy daną samogłoskę. W ten sposób budujemy wiarę, yy, wiarę dziecka we własne możliwości.
Na, na, na.
I etap trzeci nauki czytania yy, to jest yy, etap, w którym dziecko próbuje samodzielnie czytać sylaby.
Na, na.